Dzień dobry, Marta Macke, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego wideopodcastu Reklamiara. A jest to program, w którym z moimi gośćmi rozmawiam o wyzwaniach współczesnego marketingu, komunikacji marketingowej, reklamy. A moim gościem dzisiaj jest Piotr Piętka. Dzień dobry, Piotrze.
Dzień dobry, witam, witam serdecznie.
Piotr Piętka, C E O grupy Publicis, Publicis Groupe na Polskę, Bałtyki i Ukrainę, więc duży kawałek Europy. Piotrze, nie mogę nie zacząć od tego, co wydarzyło się niedawno, a niedawno, dokładnie dwudziestego trzeciego kwietnia, mieliśmy okazję wspólnie świętować zakończenie trzeciej edycji konkursu C M O Awards, konkursu zorganizowanego przez Shortlist Consulting, którego jesteście patronem, partnerem od samego początku, od pierwszego roku. Tak naprawdę wspieraliście nas bardzo mocno również w takich strategicznych rozważaniach, w jakim kierunku ten konkurs powinien pójść, jak nazwać kategorie i o czym te kategorie konkursowe powinny być, po to, żeby zachęcić top menadżerów marketingu, reklamodawców do zgłaszania się w tym konkursie. Także wielkie dzięki za wkład w rozwój tego projektu. Tak jak powiedziałam, trzecia edycja, konkurs się rozwija bardzo fajnie. Mieliśmy mnóstwo ciekawych zgłoszeń i wspaniałych laureatów i wyróżnionych. I ja chciałam się ciebie zapytać w związku z tym, jak według ciebie ten konkurs się właśnie rozwija i czy rzeczywiście to jest wartość, żeby był na rynku taki konkurs. Przypomnę, że jest on w systemie peer-to-peer, co oznacza, że tak naprawdę reklamodawcy, marketingowcy przeglądają się w oczach koleżanek i kolegów, bo my nie mamy jury. Jury są wszyscy top menadżerowie marketingu, którzy zdecydują się przeczytać zgłoszenia i zagłosować na te osoby, na te projekty, które ich zdaniem są najciekawsze.
Znaczy, przede wszystkim warto powiedzieć, że super, że taki konkurs jest, bo my wszyscy ciężko pracujemy, również marketerzy. To jest naprawdę niesamowity kawał ciężkiej pracy, który realizowany jest każdego dnia. I poza tą ciężką pracą fajnie jest mieć moment takiej celebracji i naprawdę spotkania się i porozmawiania i zobaczenia, jak wyglądają te najlepsze zgłoszenia i najlepsze, najlepsze kampanie, najlepsze realizacje. To jest wielka, wielka wartość. Z drugiej strony można powiedzieć, że konkurs to już jest trzecia edycja tego konkursu i konkurs bardzo dynamicznie się rozwija. Bardzo ciekawe są tam oczywiście kategorie, bo to jest konkurs bardzo merytoryczny, konkurs, który dotyka poszczególnych kluczowych elementów, które w chwili obecnej są dla marketingu wartościowe i znaczące, takie jak kreatywność, takie jak commerce, czy bardzo istotne również dla nas myślenie o tym, w jaki sposób, czy jakie, jakie marki mają purpose przed sobą. Oczywiście taką spinającą moim zdaniem też kategorią jest omnichannel. Tutaj bardzo nam bliski, gdyż bardzo wierzymy, że marketing w chwili obecnej jest bardzo szeroką kompetencją. W związku z tym cieszy taka liczba zgłoszeń, cieszy to, że zgłaszają się do konkursu marketerzy z różnych firm, z tych największych, ale również z tych, które są trochę mniejsze, a mają bardzo dużo do powiedzenia i ich działania warto śledzić, bo one również budują zupełnie nowe postrzeganie marek, dla których, dla których pracują.
Czy w takim razie możemy powiedzieć, że marketing, bo my czytaliśmy wszystkie te zgłoszenia, chociaż nie mieliśmy prawa głosu, czy możemy powiedzieć, patrząc na te zgłoszenia, ale również patrząc twoimi oczami jako osoby zarządzającej dużą grupą i wieloma agencjami, zarówno agencjami kreatywnymi, jak i agencjami mediowymi, spółkami technologicznymi, że marketing jest w olimpijskiej formie w Polsce?
Po części pewnie można tak powiedzieć, gdyż widać, widać to nie tylko z działań marketingowych, ale widać to bardzo mocno w, z obszaru w ogóle funkcjonowania firm i przedsiębiorstw. Jak te firmy się dynamicznie rozwijają, marketing jest kluczowym elementem, który wpływa na rozwój biznesu i szczególnie w tych najbardziej dynamicznie rosnących kategoriach i branżach ta rola marketingu musi być na najwyższym poziomie, żeby móc wpływać na budowanie, na budowanie biznesu. To jest bardzo mocno widoczne w takich kategoriach jak kategorie finansowe, bankowe, retail, ale również bardzo mocna transformacja w, we wszystkich firmach F M C G. No i muszę powiedzieć, że jeśli pytasz się o olimpijską formę, to ja patrzę na takich menadżerów, którzy wypływają z marketingu i budują albo kariery międzynarodowe, albo budują swoje kariery i przechodzą z marketingu do zarządów, a często stają się również prezesami, prezesami firm. To jest niezwykle budujące i to jest niezwykle motywujące, myślę również dla nich, dla marketerów, jakie szerokie możliwości przed, przed nimi stoją, ale również dla nas, dla agencji, które, wspie- które wspierają ich w codziennym budowaniu swojej pozycji również.
No właśnie, i tutaj dotknąłeś ważnej kwestii, o tym też wielokrotnie rozmawialiśmy yy, także na, w panelach dyskusyjnych i w spotkaniach w ramach konferencji C M O Awards, I ja w ogóle jestem wielką wielbicielką partnerstwa w biznesie i roli agencji we współpracy i wzmacnianiu działań marketingowych. Oczywistą rzeczą jest, że my pracując w komunikacji marketingowej mamy poczucie, że marketing jest najważniejszy. <laughs> Ale rzeczywiście jak to wygląda? Czy rola marketingu jest doceniana, czy ona się zmienia? I jak to wygląda z twojej perspektywy w kontekście jakby takiego właśnie docenienia roli marketingu i szefów mar- zarządzających marketingiem versus zarządy <clears throat> versus C E O?
Znaczy, myślę, że w ogóle sukces każdej firmy zaczyna się od poziomu zarządu, prezesa, wizji, którą ten zarząd ma i myślę, że jest to bardzo mocno również są powiązane dwa elementy. Z jednej strony jest to wizja tej firmy, a z drugiej strony coś, co ja nazywam operational excellence i takim, taką koncentracją na każdym elemencie funkcjonowania firmy. Te firmy, które są najbardziej, odnoszą największe sukcesy, to firmy, gdzie z poziomu zarządu i z poziomu prezesa jest olbrzymie zainteresowanie każdym elementem, w tym również marketingiem. Jeśli to zainteresowanie jest duże, oznacza to, że rola marketera w takiej relacji jest, on jest cały czas w bieżącym kontakcie z zarządem i z bieżącym kontakt, w kontakcie z prezesem. W związku z czym automatycznie poszukuje nowych rozwiązań. Automatycznie stara się transformować tą firmę w taki sposób, żeby odnosiła, odnosiła sukcesy. Tam, gdzie to zainteresowanie jest, widać progres, widać dynamiczne poszukiwanie nowych rozwiązań, widać poszukiwanie innowacji, widać koncentrację na kluczowych elementach w chwili obecnej um, świata, w którym my się zajmujemy. To jest rozumienie doskonałe trendów, rozumienie zmian kulturowych, które następują, w jaki sposób te zmiany kulturowe można szybko zaimplementować, ale również z mojej perspektywy totalna koncentracja w chwili obecnej na technologii, umiejętnym wykorzystaniu tej technologii i sprawieniu, że procesy wewnątrz firm stają się bardziej smooth. One przebiegają efektywniej, szybciej, bez zatrzymań. To również bardzo mocno wpływa na efektywność działania. Dzisiaj wszyscy szukają efektywności. Ta konkurencja, jeśli chodzi o zmniejszanie kosztów, będzie przybierać moim zdaniem na sile i te firmy, które również będą umiały to zrobić i wykorzystać w pełni technologię w tym zakresie, również właśnie w obszarze komunikacji marketingowej, będą wygrywać. W związku z czym tak jak nigdy dotąd rola marketingu jest silna, ale po, rozumiana bardzo szeroko i tak jak nigdy dotąd zainteresowanie ze strony prezesów tym obszarem, który jest jednym z najszybciej transformujących się obszarów, budujących marki właśnie w tej średniej i długiej perspektywie, to jest wielka szansa dla wszystkich działających w tej, w naszej branży, dla marketerów, żeby budować swoje pozycje, a my jesteśmy po to, żeby ich bardzo mocno w tym wspierać. Uważam, że to jest kluczowe. Wybór dobrego partnera, któremu się wierzy, który jest challengerem w pewnym, w pewnym obszarze i w pewnym rozumieniu tego słowa, to jest taki klucz do sukcesu.
No właśnie yy, o tym chciałam troszeczkę głębiej też jeszcze porozmawiać, o tym partnerstwie i o tym, jaka rola jest po stronie agencji, bo może to trochę banalne, ale często takie jest wrażenie, że agencje to są, szczególnie te, te agencje kreatywne, to są od tego, żeby tutaj wsadzam brief, wyciągam pomysł, a, med, a agencje mediowe, no to, że po prostu Excel, <laughs> przysłowiowy Excel wypluje plan. Natomiast mam wrażenie, że to jest właśnie niezwykle istotne, żeby wykorzystywać wiedzę i potencjał agencji do takiego permanentnego wzrostu, śledzenia tych trendów, wdrażania rozwiązań, których być może jeszcze nikt nie wdrożył, albo żeby być zawsze ahead, jak to pięknie po, <laughs> po polsku na tak naszym języku branżowym.
Po polsku się mówi.
I zawsze o tym mówisz. Właśnie też przed chwilą powiedziałeś, że wybór dobrego partnera jest niezwykle ważny, bo tylko w dobrym teamie możemy zbudować sukces. Zresztą bardzo dużo o tym ze sceny gali naszej C M O Awards mówili wyróżnieni i laureaci, że tylko, że oczywiście jest to nagroda dla top menadżera, dla C M O-sa, C M O-ski, ale samemu by tego nie zrobili. Do tego potrzebny jest świetny zespół marketingowy, zespół w firmie, ale również partnerzy. Także wiele podziękowań <clears throat> dla współpracujących agencji również padło ze sceny.
To może posłużę się takim przykładem, moim ulubionym, który mam bardzo mocno w głowie zakorze, zakorzeniony. Jak doskonale wiesz, pasjonuję się operą i kiedyś byłem na takim przedstawieniu, który dokładnie była to Dama Pikowa Czajkowskiego w Teatrze Wielkim, premiera, wielkie wydarzenie i pojawia się światowej klasy dyrygent Walery Gergiew Staje na pulpicie, zaczyna dyrygować, przedstawienie trwa i wydawało mi się, że mm, jego klasa, klasa tego dyrygenta powodowała, że każdy z tych muzyków chciał grać na i grał na sto dwadzieścia procent swoich możliwości. I dobry marketer, ten wymarzony taki nasz C M O, jest dla mnie takim dyrygentem, który nie dość, że w doskonały sposób rozumie rolę każdego gościa grającego w jego orkiestrze, a tam są jego agencje, e, umie wybrać sobie skrzypka, wiolonczelistę i waltornistę w taki sposób, jak on chce to stworzyć, e, i umie spowodować, że każdy z nich i każdy z nas chce dla niego robić sto dwadzieścia procent każdego dnia. To jest wielka, wielki dar pracować z takimi, takimi ludźmi. My z wieloma, bardzo wieloma takimi ludźmi pracujemy. Sami przy okazji chcemy być mistrzami świata, chcemy być takimi wirtuozami w ramach poszczególnych kompetencji, które, które dostarczamy temu, temu dyrygentowi. I ta orkiestra zaczyna być wtedy naprawdę niesamowitym zespołem ludzi, którzy doskonale się rozumie, chce sobie pomagać i ma jeden cel: zrobienie czegoś nieprawdopodobnie, nieprawdopodobnie fajnego, wpływania na biznes, budowania. Dlatego dla nas na przykład totalnie istotne są wyniki biznesowe. Wskaźniki mediowe, wskaźniki marketingowe są istotne, ale są pewnego rodzaju proxy do osiągania wyników biznesowych. I w taki sposób rozmawiamy z klientami, dlatego tak bardzo mocno mamy rozwiniętą działkę analityczną, bo zupełnie inaczej rozmawia marketer ze swoim finansowym dyrektorem, ze swoim prezesem w momencie, kiedy umie udowodnić wyniki swoich działań. I ja na przykład nie wyobrażam sobie, że mówimy o wydatkach marketingowych, my mówimy o inwestycjach marketingowych, bo ta semantyka, jak wiesz, dla mnie ma olbrzymią wagę i znaczenie.
Piękne porównanie. Będąc partnerem, wspierając waszych klientów, wy też myślicie bardzo wielowątkowo i też mówiłeś o trendach, więc wy też staracie się wyznaczać pewne trendy, ale też je śledzić. I pojawiają się takie projekty, które no, są właśnie w, w, w trendzie <laughs> śledzenia trendów i wyznaczania pewnych, pewnych zasad. Takim projektem na przykład jest kodeks influencerów. Robicie, robiliście w zeszłym roku, zresztą o tym była mowa na C M O Summit w zeszłym roku, badanie out of home. W tym roku zaczęliście od projektu, czy wdrożyliście projekt One Reach. Opowiedz trochę o tych, o tych właśnie trendach i o tych inicjatywach, które, które wdrażacie.
To może dwa elementy tutaj poruszę, jeśli pozwolisz. Pierwszy to jest pomysł, który wdrożyliśmy w tym roku i wdrażamy go konsekwentnie, a mianowicie webinary dla naszych klientów, czy w ogóle dla, dla, dla rynku. Każdy marketer może tam się zapisać. Doty-, dotykamy tam kluczowych moim zdaniem elementów, wątków, tematów, które są aktualne w chwili obecnej, albo wątków, na które do tej pory nie znaleziono super odpowiedzi, a nam się wydaje, że jesteśmy w stanie taką odpowiedź klientom dostarczyć. I to jest bardzo... I, i One Reach, który zrealizowaliśmy tak naprawdę mm, webinar w dniu, w dniu wczorajszym, cieszył się bardzo dużym, bardzo dużą popularnością, bo jest, odpo- jest ten produkt odpowiedzią na takie wieczne poszukiwanie wśród marketerów. Pamiętam, jak zaczynałem pracę, wszyscy szukali, w jaki sposób policzyć wspólny zasięg multikanałowy wielu mediów. I oczywiście metoda Sainsbury'ego była bardzo szeroko stosowana przez, przez lata, natomiast ona okazywała się bardzo obarczona bardzo dużym błędem. I w chwili obecnej stworzyliśmy właśnie narzędzie OneReach, które pozwala badać i mierzyć zasięg z kilkudziesięciu, dokładnie w chwili obecnej z sześćdziesięciu sześciu touchpointów, czyli jesteśmy w stanie policzyć zasięg skumulowany, ale również w jaki sposób każdy touchpoint wpływa inkrementalnie na budowanie tego zasięgu. Moim zdaniem jesteśmy w jakiś sposób obsesyjnie zakotwiczeni w analizowaniu wszystkiego i w budowaniu takiego podejścia, które ładnie nazywamy data inspired myślenie i działanie. To nie jest li tylko data driven, ale data inspired. I OneReach, o którym wspomniałaś, jest takim narzędziem, które jest jednym z kilku, które w chwili obecnej, nad którymi pracujemy i będziemy pokazywać klientom w najbliższym, w najbliższym czasie, tworząc pewnego rodzaju framework, framework badania, analizowania reachu. Dlatego, że chcemy w kolejnych etapach skoncentrować się na poza OneReachem, który wpływa na strategiczne decyzje wyboru touchpointów, analizować attention. To jest jeden z najbardziej hot tematów w chwili obecnej, które mamy z klientami. Ok, nie interesuje nas tylko zasięg tej kampanii, ale w jaki sposób my realnie wpłynęliśmy na głowy tychże konsumentów, co oni zobaczyli, co oni zapamiętali. I kolejnym elementem, nad którym pracujemy, który pokażemy niebawem, będzie również zasięg kampanii multivideo i wpływ w dzisiejszym takim środowisku, świecie. Bardzo, bardzo ciekawy, bardzo ciekawy temat. Także olbrzymia inwestycja, przede wszystkim intelektualna z naszej strony w tym zakresie jest, po to, żeby dostarczyć marketerom bardzo dokładne, bardzo dokładną i precyzyjną wiedzę w tym, w tym obszarze.
No to bardzo wartościowe, bo przy tej ilości touchpointów dzisiaj dobrze wybrać, dobrze stargetować i rzeczywiście no nie za męczyć tych konsumentów treściami, które są dla nich kompletnie nieadekwatne. Sama, sami dostajemy mnóstwo tych różnych komunikatów i czasami się zastanawiam, a dlaczego to do, dla, do mnie dotarło? I aż strach czasami coś wygooglować, bo <laughs> potem już cię będzie śledzić.
Bo, bo później ten remarketing, a szczególnie jak, kup, jak kupiłaś już produkt, jeszcze za tobą jest i wszyscy się zastanawiają, ale o co chodzi i te pieniądze są po prostu totalnie prze, przepalone.
To... Tak.
Natomiast fajny, moment, fajny wątek tutaj dotknęłaś, który jest mi mega bliski memu sercu, a mianowicie my nie jesteśmy po to, żeby pokazywać pewne rzeczy, tylko jesteśmy po to, żeby mamy prostą wizję. My chcemy budować angażujące doświadczenia, jakie człowiek ma z marką, konsument ma z marką na każdym etapie ścieżki, po której się porusza. Jeśli to jest kwintesencja tego, co powiedziałaś. Dla mnie reklama jest o tyle istotna, ważna, ja chcę ją zobaczyć, taka, która jest dostosowana do moich potrzeb, do tego, co mnie się wydaje, że w danej chwili e, potrzebuję, czego szukam, e, mogę w łatwy sposób porównać pewne rzeczy. Jeśli ja umiem skonstruować, zbudować architekturę takiej komunikacji, wow, to wtedy jestem dla tego konsumenta finalnego mega wsparciem, mega partnerem w podejmowaniu jego, de- jego decyzji i on zaczyna również mieć te relacje z marką niezwykle bliskie.
A ja mam teraz takie pytanie. Polska jest kolebką transformacji społecznych, politycznych. Jesteśmy dużym rynkiem. Ty zarządzasz Polską, Ukrainą i Bałtykami, ale wiem też, że zostałeś zaproszony do zarządu grupy w regionie E M E A. Jak oceniasz naszą pozycję jako właśnie ekspertów, specjalistów, partnerów biznesowych dla naszych marketerów, naszą w sensie tutaj szerzej patrząc w ogóle na rynek reklamo, komunikacji marketingowej, bo to dzisiaj nie tylko reklama. No bo zakładam, że jeżeli zostałeś zaproszony do, do zarządu właśnie tak dużej części świata, to znaczy, że muszą w grupie doceniać to, co jest robione tutaj w naszej części rynku.
W ogóle to myślę nie dotyczy tylko tej konkretnej sytuacji, ale jestem niezwykle dumny z tego, w jaki sposób Polska wygląda w chwili obecnej, w jaki sposób my budujemy nasz produkt krajowy brutto. Naprawdę nie mówię tego z przekąsem, tylko z wielką wiarą, taką prawie złamaną z patriotyzmem. Jestem z tego bardzo, bardzo, bardzo dumny. I e, mamy dwa elementy w sobie. Po, po pierwsze jesteśmy stosunkowo dużym krajem, który jest widoczny na e, arenie na skali globalnej, szczególnie w takim regionie jak E M E A. Polska jest tutaj bardzo, bardzo widoczna. A druga rzecz to jest nasze podejście. E, Myślenie, innowacja, transformacja, konsekwencja, bardzo dynamiczne działanie. Oczywiście porównując się do takich rynków rozwiniętych jak Wielka Brytania, jeszcze nam tam sporo brakuje, tak, jeśli chodzi o kwestie rozwoju digitalowego, technologicznego i tak dalej, i tak dalej. Ale ta dynamika, którą my obserwujemy u nas, oni są bardzo tym zaciekawieni. Dlaczego? Jak to robicie, że jesteście w stanie tak szybko pewne rzeczy wprowadzać, wdrażać, poszukiwać nowych rozwiązań? Jesteście odważni, nie boicie się, nie boicie się porażek również, takich, na których można się nauczyć. To dla nich jest bardzo interesujące i to jest moim zdaniem geneza takiego ruchu, który został zrealizowany u nas, u nas w sieci. A dla nas jest to również wielka szansa bycia na bieżąco w rozmowach z największymi rynkami w tym regionie.
Skoro mówimy o byciu na bieżąco, to już niebawem spotykamy się na C M O Summit szóstego czerwca. Wszystkich top menadżerów marketingu, reklamodawców z tego miejsca serdecznie zapraszamy. Rejestracja rusza szóstego maja, więc będzie można się rejestrować. Spotykamy się w Meta Event Space, czyli w Mecie.
Facebooku, <laughs> żeby nie powiedzieć na mecie.
Tak, no nie.
<laughs> Spotykamy się na kolejnej edycji konferencji C M O Summit. Tym razem motyw przewodni to Code for Growth. Publicis również na scenie. Jakie tematy byście chcieli poruszyć? Co, co, co właśnie jest takiego najbardziej na bieżąco w kontekście Code for Growth, o czym powinni dowiedzieć się marketerzy?
Mm, właśnie ten wzrost <laughs> dla mnie jest jednym z takich kluczowych elementów, który mnie osobiście napędza. Zarówno zwiększanie jakości naszej pracy, ale udowadnianie, że działania marketingowe wpływają na wzrost biznesu, to jest coś, co mamy w sobie, w swoim D N A i coś, co jest mega zakorzenione, muszę powiedzieć, nawet nie w sercu, tylko w brzuchu. I na pewno takie tematy będziemy, będziemy poruszać, będziemy chcieli po, podzielić się z Państwem najnowszymi naszymi produktami, które pozwalają ten wzrost budować. Bardzo serdecznie zapraszam. Jestem pewien, że będzie bardzo, bardzo, bardzo ciekawie i kolejne takie produkty, które można wykorzystać, one są namacalne, realnie wpływają na budowanie biznesu, chcemy pokazać.
Super, czyli jest na co czekać. Wszystkich serdecznie zapraszamy.
Ewidentnie.
Piotr, bardzo Ci dziękuję za rozmowę i mam nadzieję, że już niebawem kolejne okazje do łapania jakichś ciekawych wspólnych wątków. Dzięki pięknie.
Bardzo dziękuję. Dziękuję Państwu.
Dziękuję pięknie za obejrzenie tego odcinka. Oczywiście zachęcam bardzo serdecznie do oglądania wszystkich rozmów Reklamiary. Dziękuję i do zobaczenia.
Do zobaczenia.